Generalnie jak w Google wpiszecie właśnie Beyonce Father, to zobaczycie dużo artykułów na ich temat i właśnie bio, że Mathew wykłada na jednym z londyńskich uniwersytetów, więc i gwarancja jest taka, że jeżeli dostaniecie się na te studia, to na pewno będziecie z nim mieli wykłady. Myślę, że to jest naprawdę fajna, fajna okazja. Następnie, co Wam mogę tutaj pokazać, zanim Wam pokażę taki ogólny filmik, który reklamuje tą szkołę, to to, że to nie jest tylko dla osób, które mają jakiś talent, powiedzmy, nie wiem, śpiewają czy grają na jakimś instrumencie, ale także mamy tam kierunek music management, więc jeżeli chcecie być menadżerem jednym z wielkich gwiazd, na przykład takich jak Beyonce, <laughs> to też możecie na te studia aplikować i wtedy nie musicie